Somebody said the football's a matter of life and death to you. I said, listen, it's more important than that.
Nigdy się nie spodziewałem, że zacznę jakikolwiek artykuł, czy kroniki, czy cokolwiek od legendarnych słów Billa Shankly'ego, ale trochę chyba tak jest. Nowe kroniki musiały się wydarzyć, musiałem podejść do tego mikrofonu, kamery i nagrać to wszystko na nowo, mimo że myślałem, że już w podcaście zostało wszystko powiedziane, że w poprzednich kronikach zostało wszystko powiedziane, nic bardziej mylnego. Jakoś tak ogłoszenie oficjalne, ogłoszenie, ta tak zwana oficjalka Mohameda Salaha i podpisanie przez niego nowego dwuletniego kontraktu spowodowało, że od razu zachciało się człowiekowi żyć. Nie wiem jak u was, u mnie w piątek 11 kwietnia jest mocno zimno, deszczowo, bardziej zimowo niż wiosennie, ale przecież dzisiaj serca kibicowskie, serca kibiców Liverpoolu rozgrzała ta właśnie informacja. Król Egiptu, faraon Mohamed Salah, jeden z najlepszych zawodników w historii tego klubu, przedłuża swój pobyt w mieście portowym Anglii. Mohamed Salah związał się po raz kolejny z Liverpoolem na dwa kolejne lata. Dwa kolejne lata będziemy mogli przynajmniej 2 lata oglądać Mohameda Salaha w czerwonej, białej, czarnej. Zobaczymy, jak będzie z Adidasem, w każdym razie w różnokolorowych koszulkach, ale na pewno w czerwonych. Zacząłem Billem Shanklym, bo myślę, że jest to dobre porównanie i dobry początek, żeby tak trochę też nastawić się na to, co chcę dzisiaj przekazać i powiedzieć. Od początku tego sezonu, od początku, kiedy były spekulacje, kiedy ten sezon się rozpoczynał, przez okres przygotowawczy, wcześniej przez ogłoszenie Arne Slota nowym menadżerem, wszyscy się zastanawiali, czy odejście Jurgena Kloppa nie spowoduje tego, że Trent Alexander-Arnold, że Virgil van Dijk, że właśnie Mohamed Salah nie pójdą za nim, że po prostu zakończą karierę w Liverpoolu w momencie, kiedy te kontrakty im się skończą. Nie było wiadomo, czy Julian Ward z nimi negocjował, nie było wiadomo, czy Jörg Schmadtke z nimi podejmował jakiekolwiek rozmowy na temat kontraktów. Raczej wydawałoby się, że przy tej potężnej władzy Jurgena Kloppa coś tam z kontraktami poszło nie tak. W tym sezonie dowiedzieliśmy się jedynie tego, że Jarell Quansah przedłużył kontrakt, akurat o ironio ten piłkarz, który praktycznie w ogóle nie gra w pierwszym składzie Liverpoolu. Gdzieś tam pomiędzy stanęły negocjacje z Ibrahimą Konate, który miał być faktycznie drugi w kolejce po młodym Angliku pod kątem nowych umów. Ponoć te negocjacje nadal trwają i są dalej niż bliżej. Cały czas żyliśmy przekonaniem, że w końcu ta saga kontraktowa się skończy. I cały czas byliśmy pewni tego, że to się uda. Natomiast im bliżej końca sezonu, jak odpadliśmy z Pucharu Anglii, jak przegraliśmy finał Carabao Cup, jak odpadliśmy z Ligi Mistrzów, jak nie do końca dobrze radził sobie Mohamed Salah na boisku, chyba wszyscy zaczynaliśmy mieć coraz to większe wątpliwości co do tego, czy faktycznie Egipcjanin przedłuży ten kontrakt, czy FSG nie weźmie tego modelu Moneyball zbyt dosłownie, czy Michael Edwards, Richard Hughes i Excel, tabelki, wykresy, statystyki nie pójdą gdzieś bokiem względem tego, ile Mohamed Salah ma lat, jego wieku, pobytu w Anglii i tego, że Arabia Saudyjska no jednak groszem nie śmierdzi i te pieniądze arabskie są dość ważne w kontekście przebudowy Liverpoolu. Był Liverpool Reloaded Jurgena Kloppa, był nowy Liverpool, był Liverpool 2.0. Arne Slot ma swój Liverpool, nie wiem, czy jakkolwiek to nazwie, na pewno ta slotyzacja tego klubu będzie trwała nadal i tak naprawdę po jego już koniec końców za chwilę pierwszym pełnym sezonie na pewno przekonał się, na jakich i na których piłkarzy może liczyć, a na których nie. To na pewno będzie mógł liczyć na tego właśnie pana na tronie, Mohamed Salah. Nie dość, że jest na szczycie pewnie już płacowym Liverpoolu, to jest na szczycie przede wszystkim w walce o tytuł króla strzelców. Wiemy, że Erling Haaland wypadł z tego wyścigu. Wiele rzeczy gdzieś tam dzieje się dla Salaha dobrze. Po Ramadanie oczywiście ta jego forma spadła, to jeszcze bardziej podsyciło wszystkie spekulacje odnośnie tego, czy Mohamed Salah podpisze ten kontrakt, czy nie. Miał tą swoją kampanię marketingową, miał kampanię pewnie agent w tym wszystkim, w social mediach, w wypowiedziach klubowych, w wypowiedziach i wywiadach pomeczowych, przedmeczowych. Mohamed Salah gdzieś tam mówił, że jest bliżej odejścia od klubu niż bliżej przedłużenia tego kontraktu. Później gdzieś ta retoryka się zmieniała, był uśmiechnięty, był przygnębiony, był bohaterem wielokrotnie w tej kampanii, tak naprawdę myślę we wszystkich rozgrywkach Mohamed Salah. No i cóż, co powiedział? Oczywiście, że podpisał ten kontrakt, ponieważ wierzy, że z tym klubem może wywalczyć wiele i zdobyć jeszcze wiele trofeów razem. Znowu Mohamed Salah podkreśla to swoje przywiązanie do miasta, do życia w Anglii, do tego, że on faktycznie nigdy nie chciał odchodzić. Nie złapałem akurat tego wpisu Melisy Reddy na Xie, ale ona akurat bardzo fajną uwagę zwróciła właśnie na fakt, że Mohamed Salah po tylu latach gdzieś tam bolączki, walki, tułaczki takiej piłkarsko-życiowej, przeprowadzania się z Londynu do Bazylei i tak dalej, gdzieś tam udowadniania, że jest naprawdę dobrym zawodnikiem, zaliczając jeszcze przecież Romę, wreszcie osadowił się, osiedlił się tak na dobre w pewnym mieście, w jednym mieście, w Liverpoolu. Jego dzieci są szczęśliwe, jego dzieci chodzą do szkoły, żona jest szczęśliwa. Pamiętajmy, że żony w piłce nożnej mają przecież bardzo wiele do powiedzenia, niedaleko szukać. Nie wiem, czy to była żona, możecie mnie poprawić, ale na pewno kobieta Javiera Mascherano powiedziała mu, że woli życie w Hiszpanii i w sumie on odszedł wtedy do Barcelony. Luis Suarez też miał pewne techniczne problemy. Nie wiem, jak było wcześniej z Fernando Torresem, ale przecież nawet żona Jurgena Kloppa powiedziała mu, że on nie może odejść z Liverpoolu wcześniej, gdy podpisywał przedostatni kontrakt, tylko żeby jeszcze został w tym klubie i w mieście, bo wszyscy mu się tam po prostu kłaniają, wszyscy go kochają, uwielbiają i z Mohamedem Salahem przecież jest tak samo, widzieliśmy w tym sezonie na trybunach przecież nie raz i nie dwa transparenty z napisem FSG: dajcie Salahowi wszystko, czego pragnie, wszystko, czego chce i wszystko, czego oczekuje. No pewnie na szczeblu biznesowym te transparenty nie miały żadnego znaczenia, aczkolwiek zastanawiam się, czy na przykład ten model Moneyballu nie podszedł faktycznie na drugi plan, nie zszedł na drugi plan, gdy jednak wyczajono troszeczkę, że te humory obok stadionu, obok miasta mogą być bardzo złe i te powietrze może być bardzo morowe, jeśli Mohamed Salah faktycznie odejdzie za darmo, bo odsuwając na bok wszystkie statystyki, odsuwając na bok na chwilę, bo do statystyk na pewno jeszcze wrócę, to w tym sezonie odpuszczanie Mohameda Salaha, puszczenie go za darmo byłoby po prostu nieprofesjonalne, jeśli chodzi o tak wielki klub. No Liverpool nie może być klubem przejściowym. Wiemy ostatnio, że agent Ryana Gravenbercha gdzieś tam zarzucił temat, że jego klient mógłby wejść do Realu Madryt, mógłby sobie wejść w jeszcze większe buty. No tak naprawdę Ryan Gravenberch zagrał w wielu już topowych ligach, przy czym tak naprawdę gra jeden dobry sezon. Bardzo dobry, na bardzo wysokim poziomie, nikt się tego nie spodziewał, natomiast też już zalicza lekki zjazd formy, o czym mówiliśmy i w ostatnim odcinku podcastu. Odwincie sobie, zobaczcie, co tam się działo, a działo się bardzo dużo. Wiele też artykułów o tym napisał m.in. The Athletic, zresztą inne serwisy też. Na LFCpl pewnie też czytaliście wiele newsów na temat tego, jak Ryan Gravenberch budował środek pola, ale też jak Ryan Gravenberch zaczyna w tym sezonie i w tej kampanii ogólnie słabnąć. Myślę, że takie gry agentów za chwilę zostaną przyćmione przez Michaela Edwardsa. To jest jednak człowiek, który zawsze pracował w ciszy, zawsze wolał ten zgiełk odsuwać sobie na bok, pracować na swoich zasadach. No nie wiemy, czy większą robotę wykonał Richard Hughes, czy właśnie Michael Edwards, czy FSG, czy ktokolwiek z zarządu Liverpoolu. Wiemy jednak tyle, że CEO do spraw piłki nożnej i dyrektor transferowy popisali się, zrobili to, co do nich faktycznie ze strony kibiców należało. Ale tych pytań na pewno było więcej, czy warto właśnie Mohameda Salaha trzymać, czy nie. Wiecie, największą tą obawą było to, czy przez te dwa następne lata Mohamed Salah nadal będzie w tak dobrej dyspozycji. Przytoczone tutaj wpis Macieja Łuczaka, nieprzypadkowo, o tym powiem za chwilę, na Xie. Przy okazji podpisania nowej umowy przez Mohameda Salaha warto przypomnieć jedną rzecz i tutaj bym dodał jedną, ale bardzo ważną, tak naprawdę chyba najważniejszą w tej całej dyskusji, która była od początku tego sezonu. Ostatni raz najlepszym strzelcem Liverpoolu w danym sezonie Premier League był ktoś inny niż Egipcjanin w rozgrywkach 2016-2017 i był to Philippe Coutinho, który strzelił 13 goli. To jest wręcz nieprawdopodobne, jak daleko zaszliśmy w momencie, w którym Mohamed Salah przyszedł do klubu, jakie on wykręca standardy, jak wysoko sobie zawiesza poprzeczkę. No nie można zakładać, że Mohamed Salah nie podoła w następnym sezonie, nie podoła w tym swoim ostatnim, zakładając, że te 2 lata kontraktu będą Fizycznie myślę, że jest lepszy niż był kiedykolwiek. Oczywiście teraz ta zadyszka faktycznie może mieć jakieś znaczenie, mogła mieć znaczenie w kontekście rozmów i dyskusji na temat przedłużenia jego kontraktu, ale nie oszukujmy się. Tyle goli, tyle asyst, double-double kolejny rok z rzędu, 27 bramek, 20 asyst, to jest coś nieprawdopodobnego. Na tyle nieprawdopodobnego, że jak cytując Kisa Bascomba, można by założyć, że Mohamed Salah zarobi około 25 milionów na sezon. Jeśli tak sobie założymy, że to jest faktycznie 25 milionów, nawet niech to będzie 20 milionów, to w ciągu powiedzmy tych 2 lat trwania kontraktu Egipcjanina będzie to 40 milionów za jego grę. Zastanawiam się, rzucam też to do komentowania, możecie dać znać, czy tak się ze mną zgodzicie, czy macie jakichś kandydatów na stronę Mohameda Salaha. Gdyby teraz Mohamed Salah opuścił ten klub, czy za 40 milionów znaleźlibyśmy kogoś, czy Liverpool zakontraktował, kupiłby kogoś, kto wykręci takie liczby jak Mohamed Salah, zakładając, że będzie to znowu około 20 bramek na sezon, pamiętając, jak wygląda sytuacja strzelecka Luisa Diaza, Darwina Nuneza, Diogo Joty, że jednak Dominik Szoboszlai tych liczb aż tak mocnych nie wykręca. No McAllister jest bohaterem, ale to jest jednak zawodnik zadaniowy, on ma też inne wymagania, też ma, przede wszystkim McAllister ma inną rolę na boisku i inne rzeczy wymaga od niego Arne Slot, dlatego też nie możemy zakładać, że McAllister będzie tutaj bramkostrzelnym pomocnikiem. Ryan Gravenberch praktycznie goli nie strzela. No jak tak popatrzymy, no to rzeczywiście 20 goli na sezon za 20 milionów, no to myślę, że nie jest to aż tak wielki problem dla klubu pokroju Liverpoolu, ale nawet gdyby to było 40 milionów na sezon, to moim zdaniem po prostu Mohamedowi Salahowi się to po prostu należy. I ja się też zastanawiam, bo w tym sezonie faktycznie było tak, że największym argumentem przeciwko przedłużeniu kontraktu była właśnie kwestia wieku Mohameda Salaha i kwestia tego, czy dowiezie. No ile razy można być one season wonderem? Ile razy można udowadniać swoją wartość? Wydaje mi się, że tak jak zresztą dzisiaj też wyczytałem informację, że Inter Miami chce przedłużyć kontrakt z Lionelem Messim. No tam też nie wchodzi w grę, czy Lionel Messi za rok będzie wykręcał dobre liczby. Tam wchodzi status zawodnika, renoma zawodnika, pewnie sprzedaż koszulek, wszystkie zobowiązania marketingowe, cała medialna właściwie otoczka związana z Argentyńczykiem. Tak samo myślę pewnie jest w Liverpoolu, że na jednej szali można postawić warunki, liczby, statystyki, gole i tak dalej zdobyte przez te bramki trofea, ale na drugiej to, że koszulki muszą się sprzedawać, gadżety muszą się sprzedawać marketingowo. Mohamed Salah jest jednym chyba z najlepszych i najczystszych, krystalicznych zawodników Liverpoolu. Żadnych afer, żadnych skandali, nawet jeśli one są, to bardzo szybko były dementowane, więc nawet nie będę o nich mówił, bo nie chcę powielać żadnych fejków i tak dalej.
Współpracuje na rzecz lokalnych społeczności, wspiera afrykański futbol, jest królem Egiptu i tym reprezentacyjnym i przecież była kiedyś sytuacja, że ludzie dopisywali go do wyborów prezydenckich i gdyby nie to, że oczywiście to był głos nieważny, to prawdopodobnie Mohamed Salah miałby największe poparcie. No nie ma się co dziwić, że też największe poparcie miał Mohamed Salah w kontekście przedłużenia kontraktu z Liverpoolem. No a jeśli właśnie chodzi o te statystyki, o to, czy mamy się czegoś martwić, no raczej nie. 243 bramki, 109 asyst, 352 tak naprawdę wykreowane sytuacje. Dużo minut, bo prawie 32 tysiące na boisku, mnóstwo podań, biega od lewej strony do prawej, zza pola karnego kreuje akcję, z prawej strony potrafi rozgrywać, z lewej potrafi się wrócić nawet na własną połowę, jest kapitalny z kontry, musi być na pewno świeższy. Też wydaje mi się, że Arne Slot musi znaleźć sposób na po pierwsze zbudowanie drużyny na następne lata, gdy już Mohameda Salaha nie będzie, gdy tak samo nie będzie prawdopodobnie Virgila van Dijk'a, no oni nie są nieśmiertelni, oni są długowieczni, okej, i tutaj faktycznie można założyć, że oni troszeczkę fizycznie oszukują ten swój wiek i gdzieś tam się odmłodzą może o 2-3 lata. No natomiast przed Arne Slotem nadal będzie bardzo trudne zadanie, bo po pierwsze to jest właśnie zbudować tą drużynę na 2 lata, myślę z Mohamedem Salahem w roli głównej i budowanie drużyny tak, żeby on tą liczbę nadal wykręcał, żeby szedł po te rekordy i żeby gonił nawet tego Alana Shearera, do którego jest bardzo daleko. Przy Mohamedzie Salahu, jak zakończy karierę w Premier League w Liverpoolu, to wydaje mi się, że aż tak daleko do tego Shearera nie będzie. Zaryzykuję stwierdzenie, że tam braknie może 20, może 15 bramek. No zobaczymy, może się pomylę i jednak Mohamed Salah wykręci jakieś horrendalnie niesamowite liczby. No Arne Slot musi na pewno kombinować. Federico Chiesa nie jest pewnie godnym następcą i nawet nie z tego powodu, że byłby za słaby, żeby zastąpić Mohameda Salaha, bo to jest jedno. Natomiast po prostu wygląda na to, że Federico Chiesa nie jest brany pod uwagę jako zawodnik meczowego składu. On nawet jak siedzi na ławce rezerwowych, to wejdzie kto inny. Może Harvey Elliott będzie tym prawym skrzydłowym, może Liverpool będzie szukał kogoś w letnim okienku transferowym. No tak naprawdę to, że Mohamed Salah przedłuża kontrakt o 2 lata, daje Liverpoolowi ten bufor bezpieczeństwa, że ma jedną stronę bezpieczną, jedną stronę ma załatwioną, nie musi tam łatać pozycji, ale jakiś odwód by się faktycznie przydał, ktoś, kto odciąży Mohameda Salaha właśnie w momencie, kiedy Mohameda Salaha na boisku już nie będzie, a jednocześnie będzie, bo chodzi mi tylko właśnie o te mecze, kiedy Egipcjanin jest po prostu bez formy, gdzieś łapie jakaś zadyszka, jest jakaś taka frustracja po mowie ciała, no czasami powinien też zejść z boiska. Arne Slot ściągał Salaha czasami, ściągał Trenta Alexandra Arnolda. Inna kwestia jest z Virgilem van Dijkiem, on gdzieś stara się te mecze grać od dechy do dechy, nie zawsze to też wychodzi. No Virgil van Dijk będzie kolejnym po Mohamedzie Salahu, na pewno nie dzisiaj, na pewno nie w kwestii tego weekendu, to jest takie info, bym powiedział, insiderskie.
Raczej będzie to kwestia, myślę, po weekendzie, po meczu z West Hamem, oby był ten mecz wygrany. Tego sobie i wam, wszystkim kibicom Liverpoolu życzę. Budowa drużyny ominie pewnie przynajmniej jednego stopera i skrzydłowego. Pytanie, jak zareaguje Trent Alexander-Arnold, czy faktycznie tam już jest wszystko zamknięte, klamka zapadła i Trenta zobaczymy w Realu. Wydaje mi się, że jeśli odejdzie w momencie, kiedy Salah przedłużył kontrakt, kiedy Virgil van Dijk przedłuży kontrakt, kiedy nawet Ibou Konate będzie bliżej tego nowego kontraktu, kiedy ogólnie będzie widać, że Arne Slot przejął tą kontrolę nad klubem i widać, że piłkarze nie odchodzą za Jurgenem Kloppem, nie odchodzą za tym wszystkim, co nasz legendarny niemiecki menadżer zrobił, no to Trent pewnie zostanie postawiony w bardzo niemiłej sytuacji na zasadzie czystej kibicowskiej krytyki. Zresztą już się pojawia mnóstwo negatywnych komentarzy w kierunku Anglika. Nie chcę ich przytaczać, nie chcę za bardzo też o nim mówić. Zostawiam tylko pod dyskusję to, czy Trent Alexander-Arnold przedłuży teraz kontrakt, jak zobaczył, że liderzy zostają, czy też jednak stwierdzi, że nie i w Liverpoolu już nic więcej nie jest w stanie osiągnąć. Nie będę tutaj się rozgadywał, żyjmy dzisiaj naprawdę w dobrym humorze. Goethe kiedyś powiedział więcej światła, ja mówię więcej radości, więcej uśmiechu. Jest weekend, w niedzielę meczy z West Hamem. Odwińcie sobie ostatni odcinek podcastu You'll Never Talk Alone, bo tam było bardzo też wesoło. Też porozmawialiśmy o Mohamedzie Salahu, też gdzieś tam były tematy Virgila van Dijk'a i tych sag kontraktowych. Bardzo dużo się działo. Zresztą też tutaj zacytuję jeszcze raz Przemka z LFCpl i gościa w większości odcinków podcastu You'll Never Talk Alone. Arne Slot nie ściąga Mohameda Salaha, bo to jest taki zawodnik, który 89 minut jest niewidoczny, ale w 2-3 minuty może zdobyć gola i asystę. I tu się zgodzę, dlatego raczej Arne Slot Mohameda Salaha w tym sezonie nie będzie już oszczędzał do końca. No, tak jak mówiłem wcześniej, przydałby się ktoś, kto go odciąży od przyszłej kampanii. Tam na pewno Liverpool będzie miał dużo do udowodnienia. Będziemy chcieli pewnie pokonywać kolejne bariery, które Arne Slot sobie już teraz mocno do pokonania zarzucił tą poprzeczkę, którą sobie postawił, jeśli zdobędzie mistrzostwo, no to trzeba będzie to mistrzostwo obronić. Tego nam, myślę, wielu młodym kibicom brakuje, zobaczenia właśnie takiego marszu obronnego w mistrzostwie, w lidze. No i cóż, bądźmy szczęśliwi, bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi, rozsyłajcie tą dobrą energię. LFCpl dzisiaj pęka w szwach od wywiadów, od galerii, od wszystkiego. Ja nagrywam kroniki, odwijajcie sobie podcast, ale co najważniejsze, tak właśnie a propos tego wpisu Macieja Łuczaka, na dniach, pewnie w sobotę 12 kwietnia pojawią się taki znowu dłuższy tekst, się pojawi opinie ekspertów, co sądzą o podpisaniu przez Mohameda Salaha kontraktu, co sądzą o przedłużeniu, jak to wpłynie na ligę, będą głosy kibiców innych drużyn, między innymi kibiców Aston Villi, kibiców West Hamu.
Będą opinie polskich ekspertów. Właśnie będzie Maciej Łuczak z Meczyków, będzie Radosław Przybysz z Meczyków z Viaplay, będzie Wojtek Piela, gość przecież rozmów na Galowo, które też sobie możecie zobaczyć na naszym kanale, ale też będzie ekipa z zagranicy, z którymi już miałem okazję porozmawiać, oraz między innymi opinie Jamesa Pearce'a, także będzie znowu coś ekskluzywnego na naszej stronie. Bądźcie czujni, bo to, tak jak mówię, będzie dość dłuższy tekst, opinii będzie mnóstwo, będą opinie kibiców, będą opinie kibicek, opinie pracowników blisko klubu, opinie pracowników daleko klubu. Kawał dobrej roboty, myślę, wykonali wszyscy, którzy mi pomagali w tym procesie. Opinie też kilku redaktorów z LFCpl. Nie ma się co rozgadywać, trzeba się cieszyć. Mohamed Salah przedłuża kontrakt, a my mamy okazję do otwierania szampanów alkoholowych, bezalkoholowych, jak chcecie. Wydaje mi się, że Mohamed Salah raczej alkoholu nie używa. Może to jest klucz do tego, że jest tak dobry. Także jeśli chcemy podążać za Mohamedem Salahem, no to musimy przejść na jego dietę. Na pewno teraz będzie to dieta bardzo wysoka. To tak już pół żartem, pół serio. Dawajcie znać, co sądzicie o przedłużeniu Mohameda Salaha, co teraz powinien zrobić Liverpool, kogo może kupić za niego. No i w sumie to co zawsze, łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. Zachęcam Was jeszcze raz do odwiedzania kanału i przewinięcia sobie tych poprzednich odcinków You'll Never Talk Alone, zwłaszcza tego ostatniego, bo on jest jeszcze dość świeży. No do meczu w niedzielę z West Hamem będzie tak naprawdę świeży ten temat. No i tyle, miłego weekendu Wam życzę, bądźcie zdrowi. Siemanko.